No przeprzyjemny sprzęt, ale on jest, inaczej się go prowadzi niż większą 125, to znaczy większą, na większych kołach, bo to głównie tutaj kołami się różni, nie? <laughs> Ja pierdzielę. A więc siemandero, moi drodzy, z tej strony quadowy vlog. A dzisiaj Benelliowo TNT nowy vlog <laughs> na 125, Benelli TNT 125. Taki, powiem szczerze, karakan, ale zajebiście przyjemny. <laughs> W ogóle jestem w szoku, jak to zobaczyłem. Na takich malutkich kołach. Jadę dzisiaj tylko tak o, zobaczyć, czy wszystko sprawne, czy wszystko działa, dlatego nawet nie mam żadnego stroju na motocykl ubrany. Zaraz wracam, przesiadam się na kładziocha, bo dzisiaj jest taka pogoda bardziej <laughs> kładowa i każdy się patrzy, kur... Jaki przyjemny sprzęt. Nie, ja jestem trochę w szoku, bo siedzi się na nim mega wygodnie, siedzę totalnie wyprostowany. Także no mega sztos. Tylko że koła ma malutkie. <laughs> No przedzik po prostu. Przetestujemy sobie ten sprzęcik na dniach. Może uda się, że Chris Cross znowu wpadnie. Pojeździmy, pośmieszkujemy na interkomach. A zaraz mówię, przesiadam się na kładziocha, bo... Kurczę, ludzie myślą, że ja na motorynce jadę. Taki słonik na mrówce. Przesiadam się zaraz na kładziocha, bo pogoda jest taka, że pewnie zaraz może zacząć padać w sumie. Przyjadę się trochę kładem, bo ostatnio na tych 125 tylko jeżdżę i jeżdżę. A quad został troszeczkę zaniedbany, więc no jak siadam na quada, to mam taką euforię, że to jest nie do podrobienia w ogóle. Dobra, nie przedłużam wam, jadę się przesiąść na kładziocha. Sprzęcik wczoraj do mnie dotarł. Dzisiaj dopiero miałem okazję się chwileczkę przejechać tego wkoło komina, żeby zobaczyć, czy wszystko działa, czy wszystko jest sprawne, czy wszystko mi w nim pasuje i no i jest prześmieszny. <laughs> Ja pierdzielę. A i mam nowy kask. <laughs> Mam nowy kask. Możecie przy okazji zgadywać, co to za kask. A kask został zakupiony w firmie atvexpert.pl. Za kilka dni wrzucę wam pewnie unboxing tego kasku, bo też ogarnąłem wam tam rabat na części dokładów. A tymczasem piszcie w komentarzach, co to mam za kask, bo wam na razie nie zdradzę. <laughs> Tak więc, moi drodzy, widzimy się na dniach. A ja jadę. Benelli TNT 125. <laughs> Siemandero. Zamontowałem sobie co tylko interkom do kasku, mikrofony, także w sumie to jest taki test.
No i tak jak mówię, możecie zgadywać sobie, co to mam za kask, co to jest za nowy kask, który zakupiłem sobie na www.atvexpert.pl. Tam macie też procent na części do quadów, bo ta firma głównie specjalizuje się w częściach do quadów. Także od 5 do 10% zależy na co. Jak będziecie chcieli skorzystać z kuponu, to piszcie do chłopaków maile lub dzwońcie i na hasło quadowy vlog oni wam powiedzą, jaki wam mogą dać rabat, no bo wiadomo, na niektórych częściach te rabaty mogą być większe, na niektórych mniejsze. A wy piszcie w komentarzach, co to za kask! <laughs> Taki chciałem, taki mam. Nowy quad, nowy sezon, <laughs> znaczy nowy sezon, nowy quad, nowy kask, nowe wszystko, nie? Dobra, nie przedłużam misiaki, więc siemandero!